Psalm trzydziesty dziewiąty. Prośba o pomoc w czasie próby dla prowadzącego chór, dla Jedutana, Psalm Dawida. Stwierdziłem, będę strzegł moich dróg, abym nie zgrzeszył swym językiem. Przytrzymam na uwięzi moje usta, dopóki jest przede mną bezbożny. Zamilkłem w ciszy, przestałem mówić o dobru, lecz mój ból się nasilił. Rozpaliło się we mnie moje serce. Gdy rozmyślałem, zapłonął ogień i przemówiłem swoim językiem. Spraw, Jahwe, abym poznał swój kres i to, jaka jest miara moich dni, bo chcę widzieć, jak jestem znikomy. Oto wymierzyłeś moje dni na szerokość kilku dłoni. Okres mego życia jest jak nic przed Tobą. Tak, tylko tchnieniem jest każdy człowiek, nawet wysoko postawiony. Sela. To prawda. Niczym w cieniu porusza się człowiek. To prawda. Na próżno się miota. Gromadzi, a nie wie, kto to weźmie. A teraz, Panie, na co czekam? Moja nadzieja jest w Tobie. Ratuj mnie od wszystkich moich przestępstw. Nie wystawiaj mnie na zniewagę bezmyślnego. Zamilkłem, nie otwieram swych ust, bo to Ty tak sprawiłeś. Odwróć ode mnie swój cios. Ginę przez wrogość Twojej ręki. Karcisz człowieka karami za winę. Niszczysz jak mól to, co mu miłe. To prawda, tchnieniem jest każdy człowiek. Sela. Wysłuchaj, Jahwe, mojej modlitwy. Skłoń swe ucho na moje wołanie. Nie bądź niemy w obliczu moich łez, gdyż jestem dla Ciebie przechodniem, pielgrzymem, jak wszyscy moi ojcowie. Odwróć ode mnie swe spojrzenie, bym się uśmiechnął, nim odejdę i już mnie nie będzie. Amen.
Właśnie usłyszałeś piękne słowa ze Starego Testamentu i Nowego Testamentu. Jeśli nie ma Biblii na twojej półce w domu twoim, przyjdź, zgłoś się na Landstraßer, Hauptstraße sto osiemdziesiąt trzy do sto osiemdziesiąt pięć, trzeciej dzielnicy Wiednia. Otrzymasz egzemplarz gratis.
To Słowo Boże, które jest zawarte w środku Biblii, da Ci życie wieczne, również gratis. I zobaczysz, że w życiu swoim może się wiele zmienić. Zaproś Biblię do swojego życia i Jezusa Chrystusa. Zapraszam serdecznie.